Ludziska, wyobrażacie sobie, jak wyglądaliby ludzie w wersji shiny? I może dobrze, że nie? Dlaczego taki wstęp? Bo w dzisiejszym odcinku otwieramy Pikachu V Box w dodatku Shining Fates. Bardzo ciekawy dodatek, który już ma ponad dwa lata, a który dropi niesamowite karty z Pokemonami Shiny. Dodatkowo otworzymy Virizion V Boxa z bardziej aktualnymi dodatkami, takimi jak Astral Radiance, Lost Origin oraz Fusion Strike. Dlatego nie mogę się doczekać, aby je otworzyć, nadrobić kolekcję. W przypadku na przykład tego boxa chodzi mi o tą piękną promkę z Pikachu, chociaż liczę tutaj na jakiś ciekawy dropik, jeśli chodzi o dodatek Shining Fates. Jeśli jesteście ciekawi, serdecznie zapraszam do oglądania do końca, a ja oczywiście wspomnę o sponsorze tego materiału, jakim jest pokemarket kropka p l. Jeśli jesteście zainteresowani jakimiś właśnie starszymi produktami do nadrobienia, do swojej kolekcji, serdecznie zapraszam do Pokemarketu, ale jeśli chcecie kupić już coś najnowszego z ery Scarlet and Violet, również jest link w opisie do Pokemarketu. Serdecznie Was zapraszam. A ja przechodzę do otwierania. Więc mamy naszego Virizion Boxa oraz Shining Fates Pikachu. Otwórzmy je po kolei. Więc let's go. Dobra, piękny Pikaczek. Sprawdźmy tą promkę. Nie miałem jej w swojej kolekcji kart Pikachu, a postanowiłem, że skoro zacząłem od ery Sword and Shield, no to przynajmniej wypadałoby nadrobić wszystkie karty Pikachu z tego dodatku. Tak przedstawia się ta promeczka. Pewnie bardzo dobrze ją znacie. Zakładam, że nie jest jakoś bardzo droga. No i oczywiście promeczka. Mamy kolejnego Pikachu do kolekcji. A jeśli chodzi o boosterki, to je otworzymy za chwilę. Najpierw przejdźmy do Virizion Boxa. Jeszcze Virizion. Tu jest też ciekawie. Niestety Virizion jako... Nie wiem, czy ja dobrze mówię, czy to jest Virizion, czy Vir-, Virizion. Ja będę bardzo mocno spolszczał. Nie wiem, na ile Virizion jest grywalny. Raczej w ogóle. Karta Jumbo do kolekcji. Będę musiał coś z tymi kartami Jumbo zrobić. Może wyłożę nimi, e, ściankę. Jest to jakaś myśl. Jest nasza promeczka Viriziona. Wygląda dokładnie tak samo jak karta Jumbo. Centering chyba idealny. Oraz promeczka z Keldeo. Z tym oczywiście promkowym holo w kółeczka. No i boosterki. Tak jak mówiłem, Lost Origin, Astral Radiance oraz Fusion Strike. Zacznijmy otwierać. Let's go! Lost Origin.
Powiem wam, po ostatnim live'ie, na którym otwieraliśmy tak masę nowych boosterów Scarlet and Violet, że aż się zastanawiałem, czy ja przypadkiem nie zapomnę dobrze przekładać kart ze starych dodatków, bo jednak, kurczę, to może wypaść jako nawyk, ale widzę, że jest to jak jazda na rowerze. Naprawdę ciężko jest zapomnieć, jak się przekłada karty. Mamy full artowego trenera, Cook. Fajnie, że w ogóle jakiś drop jest, bo mamy aż osiem boosterów do otworzenia, więc szansa na dropik jest naprawdę duża. Jednak liczyłem na Trainer Gallery z Pikachu w Lost Originie, więc ach, chociaż i tak miło, że jakiś dropik jest. Ostatnia karcioszka. Wow! Ej, wow, dobra, no to w sumie bardzo dobry booster. Naprawdę, mamy full artowego trenera i full artowego Pokemona. Okej, okej, ej, naprawdę potężne dropy, muszę powiedzieć. Full artowy trener, full artowy Magnezone V. Dobra, mogło być lepiej, ale jak na boosterek jest naprawdę ładnie, a dodatkowo ich centering jest w sumie przyzwoity, więc jestem ciekawy, jaką ocenę w P S A by dostały te karty. Dlaczego w ogóle o tym mówię? Dlaczego w ogóle jest tutaj ta wstawka? Dlatego, że Pokemarket rozpoczął nowy projekt, tak zwany Grading Market, o którym chciałbym Wam tutaj troszeczkę wspomnieć. Jeśli bylibyście zainteresowani wysłaniem swoich kart do P S A, aby karty zostały ocenione przez renomowaną i jedną z popularniejszych firm, i chyba najpopularniejszą firmę gradującą karty, nie tylko karty Pokemon, ale również. Więc jeśli bylibyście zainteresowani gradingiem kart, to w tym momencie możecie to zrobić przez pośrednika, jakim byłby Grading Market. Wystarczy wejść na stronę, uzupełnić dane, wybrać kartę, zapłacić oraz wysłać swoje karty, swoją kartę do Grading Marketu i resztą całej papierologii i całej tej roboty związaną z załatwianiem spraw, z gradingiem zajmuje się Grading Market. Jeśli bylibyście czymś takim zainteresowani, to serdecznie Wam polecam i zapraszam. Ja na przykład skorzystałem z tej opcji, ale o tym będzie później. To tak tylko taki mały, mała zapowiedź dla Was, że planuję nagrać jeszcze parę materiałów. Ogólnie trochę się zainteresowałem tematem gradingu, więc jeśli jesteście ciekawi, subskrybujcie. Tak w ogóle, jeśli chcecie coś opowiedzieć, dać znać, to napiszcie w komentarzu, z chęcią dowiem się, co o tym myślicie, albo czego chcielibyście wiedzieć, bo planuję trochę ponagrywać takich bardziej instruktażowych filmów na ten temat, bo dla mnie na przykład temat gradingu był kiedyś bardzo obcy, więc może dla Was również. Z chęcią to zrobię. Teraz tylko informuję, że coś takiego startuje w tym momencie, więc serdecznie zapraszam. A ja już nie przerywam, oglądajcie. Może uda się trafić tego Charizarda. Jakby był sensowny, to wysłałbym go do P S A-ki. Wiecie, ile on chodzi jako P S A dziesiątka? Za superowe pieniądze, więc fajnie byłoby trafić. Zobaczymy, czy tak będzie. Zapraszam dalej do materiału, już nie przerywam. Oczywiście Grading Market, link w opisie, link w opisie. Dobra, lećcie. Czyżby to była zapowiedź czegoś naprawdę cudownego, cudownego openingu? Nie wiem, sprawdźmy to. Lecimy dalej. To co? Może Shining Fates? O kurde, dobra, zróbmy to.
Pamiętam to. Powiem wam, dla mnie Shining Fates jest tak bardzo sentymentalnym dodatkiem, ze względu na to, że jest to dodatek, który, no, w którym jest to moje pierwsze E T B, to z Eevee. Dlatego doskonale pamiętam, jak otwierałem jeszcze te boostery, czytałem te wszystkie Pokemony i pa- patrzyłem na tych trenerów i tak dalej z taką bardzo dużą niewiedzą, jak to wszystko ogarnąć. Manaphy. Niestety w pierwszym boosterku nic, nawet jakiegoś zwykłego, podrzędnego shiniaka. A, szkoda. Ale lecimy dalej. To co? Astral Radiance. Dobra, metaliczna energia. Możecie dać znać, bo jestem naprawdę ciekaw, e, jaki dodatek... O, Switch Card. Fajnie, chociaż nie jest aż tak potrzebny. E, czy jakiś dodatek był dla was taki ewidentnie pechowy? Bo jeśli chodzi o mnie, to na przykład właśnie ten, który teraz otwieram, czyli, czyli Astral Radiance. Jest to dla mnie jeden z najbardziej pechowych dodatków, w którym naprawdę chyba nie zdarzyło się, żebym trafił jakieś naprawdę potężnie dobre karty. Wydaje mi się, że z wszystkich, jakie otwierałem, ten dodatek mam najbardziej pechowy i tak samo się to trzyma do dziś. Dajcie znać, czy wy macie coś takiego? Macie jakiś dodatek, który otwieraliście, mimo tego, że otwieraliście go dużo, to nie wypadł zbyt często? Ja jestem ciekaw. Dajcie znać, a my przechodzimy dalej. No to co? Rozpoczynamy nasz pojedynek boosterków. Jak zwykle wybierz albo lewy, albo prawy boosterek. I ostatnia karta, która będzie miała więcej życia, ten boosterek wygrywa. Sprawdźmy, czy masz szczęście. I oczywiście daj znać w komentarzu, czy udało ci się trafić. A my rozpoczynamy otwieranie. O, dwa Nikity tutaj się widzę trafiły. Jan Makaknera, o, piękny Morpeko. Już zapomniałem o tych pięknych artach z tego dodatku. Mamy Reverse Holo i teraz ostatnia karta. Remis, ludziska, remis. Wyjątkowo. Trzecia pod rząd Manaphy. Kurde! Naprawdę, znaczy troszkę jestem sfrustrowany. Wiem, że w ogóle ten dodatek wypadł już z rotacji, bo większość kart, które możemy tam trafić, jest z oznaczeniem D. Niemniej, no kurczę, chciałem trafić jeszcze jakiegoś fajnego shiniaka, albo cokolwiek, a tu się okazuje, że jakieś same manafiaki. Szkoda. Dobra, Fusion Strike. Let's go. Fusion mnie nie zawiódł aż tak nigdy, z tego co pamiętam. Nie było tam jakichś rewelacyjnych dropów, ale jakiś Mew, V-Maxik się trafił. Bardzo grywalnie. Jak już coś z Mewtwo trafiałem, to coś w miarę grywalnego. No ale nie tym razem. O, bez sensu. Ale dobra, w pierwszym boosterze się trafił, więc mam nadzieję, że teraz również tak będzie. Let's go.
Wodna energia. No tutaj przynajmniej mam nadzieję, że się nie zawiodę. Szczególnie, że Lost Origin, z tego co pamiętam, nie, ładnie dropił. O, piękny Pikachu, ale nie tego szukam w tym dodatku. Snower. Ej! Kurczę, to znaczy, no coś jest. Jest Trainer Gallery, nie to, które chciałem, ale fajnie. Cieszę się, że coś wleciało, szczególnie, że jest to Trainer Gallery, którego nie mam w swojej kolekcji. Cieszę się bardzo. Ostatnia karcioszka, czy coś? Nie. Pyro. Okej, ale z tego Charizarda jestem zadowolony. Muszę powiedzieć, Lost Origin lubi mnie. A ja lubię go. No to ostatni. Był Charizard, może będzie po raz kolejny Charizard, szczególnie, że jest na okładce. Sprawdźmy to. Jest walcząca energia. Uff, sprawdźmy to. Widzę, że ten booster nie jest aż tak powtarzalny, nie ma aż tak, ale jest ten Rusted Shield, Weasel. Nie ma aż tylu powtórek, więc może tym razem czymś zaskoczy. Jest ten nieprzyjemny Koffing, który cieszę się, że wleciał. Jest! Swana. Mamy. Wreszcie jest jakiś shiny. Ciekawe, czy te boostery są jakoś oznaczane. Znaczy, teraz mi tak przyszło, bo trzy razy trafiliśmy booster z energią metalową, trzy razy był ten Nikit i trzy razy trafiła się Manaphy. No a w tym momencie mamy całkowicie inny booster, prawie inne dropy, wszystkie i mamy Swanę, więc jestem ciekawy, czy to ma jakieś powiązanie. Nieważne, cieszę się, mamy jakiegoś shiny Pokemona, udało się trafić. Ostatnia karta. Ach, Celebi. Nie jest źle. Ej. Dropy są jakie są. No Charizarda nie udało się trafić. Szkoda. Może będzie jeszcze okazja, bo jak mówiłem, nie planuję się poddawać i najprawdopodobniej jeszcze na kanale wlecą jakieś odcinki z starszymi produktami, których nie otwierałem, bo chciałbym otworzyć większość rzeczy, a na pewno rzeczy, na których mi bardzo zależy, jak ta promeczka z Pikachu. Jeśli jesteście zainteresowani kartami Pokemon, serdecznie Was zapraszam do Pokemarketu. Oczywiście link w opisie. Ja Wam serdecznie dziękuję za ten materiał i co? Do następnego!